Cześć wszystkim, to będzie moje pierwsze Q&A, więc proszę być dla mnie wyrozumiałym, jeśli będę jakoś się jąkać albo zastanawiać, bo chcę odpowiedzieć na wszystkie pytania, bo jest tutaj ich w sumie nie liczyłam, ale jedna osoba mi zadała. W ogóle myślałam wcześniej, żeby to nagrać, ale no nie będę sobie sama pytań chyba wymyślać. A właśnie Oliwia 78970 pytała, czy będę właśnie jakiś haul nagrywać albo haul. No, że jakieś ubrania po prostu. Albo czy właśnie nagram Q&A, to mi zadała właśnie pytania, więc będę odpowiadać. Dobra, pierwsze pytanie jest, ile masz lat? Jestem rocznik 2003, więc jak dobrze umiecie obliczyć, to mam w tym roku 21, a to dokładnie za 3 dni, jeśli liczyć już w środę, bo dzisiaj jest niedziela, a ja mam w środę swoje 21 urodziny. Jezu, ile już to czasu minęło. <laughs> Że czasu. Nie, że czasu, tylko że 21 lat jestem już na tym świecie. Starzeję się. Chciałoby się by mieć mniej. Ale to się w sumie tak zawsze mówi. Jak się... Teraz w tym wieku chciałabym mieć chyba mniej. Później będę mieć 40 lat, to bym chciała mieć tyle lat, co mam teraz. Więc tak w sumie zawsze jest. A jakby jeszcze kogoś to interesowało, to jestem spod znaku bliźniąt. Drugie pytanie, do której klasy chodzisz? Chodzę do trzeciej klasy szkoły liceum dla dorosłych, bo ja zaczęłam od razu od drugiej klasy, bo to jest szkoła czteroletnia i jeśli kto był po podstawówce, to zaczyna od pierwszej klasy, a że ja byłam po zawodówce, to zaczęłam od drugiej, więc jestem teraz drugi rok, byłam w drugiej, teraz jestem w trzeciej, jeszcze rok i tyle. A następne pytanie było, na jakim kierunku jesteś? To ja jestem na rozszerzonej geografii i angielskim, więc właśnie to mam rozszerzone. I mi się w sumie podoba, bo pamiętam, jak tak było, w pierwszy dzień przyszłam, że oni nas nie pytali, kto chce na jaki kierunek, tylko kto został w tej klasie, co po prostu jakoś to było podzielone. Więc nikt się w sumie za bardzo nie przenosił, ale ja się przeniosłam, bo tam była moja koleżanka, do innej klasy jej dali. I w sumie dobrze, bo bardziej mnie interesuje właśnie angielski i geografia, niż żebym miała tam chyba była matematyka i coś rozszerzone, więc ja na pewno bym tego nie chciała. Następne pytanie. Masz chłopaka albo miałaś? Nie miałam i nie mam aktualnie i nie szukam po prostu. <laughs> Jeśli będzie, to będzie, a tak to, żeby sobie szukać na przymus, jak niektórzy robią, to nie. Tym bardziej, że jestem mega wrażliwa i łatwo mnie jest, myślę, że zranić, więc nie szukam. A jeszcze jest, jaki... A nie. Opowiedz o swojej pierwszej miłości. No to takiej po prostu nie było, może było jakieś zauroczenie, ale w sumie nie, no nawet i zauroczenia nie było. Jaki jest twój ulubiony kolor? Nie mam w sumie takiego swojego ulubionego. Lubię takie pastelowe kolory, na przykład taki pudrowy róż może.
Czarny taki noszę, takie neutralne. Ale chyba właśnie najbardziej mi się wydaje, że taki pudrowy róż. Takie pudrowe kolorki ogólnie. Ile masz rodzeństwa? Mam aż czwórkę <laughs> rodzeństwa. Jedną siostrę i trzech braci, którzy są... Dwójka braci jest starszych, jeden o rok ode mnie młodszy, no i siostra też starsza. I tak w sumie jest 2 lata różnicy między nami, tak to właśnie tylko ten brat o rok młodszy, a tak to reszta to co 2 lata jesteśmy wiekowo różnicy jest między nami. Uprawiałaś, uprawiasz lub uprawiałaś jakiś sport? Jak byłam młodsza, bardzo lubiłam biegać i brałam udział w jakichś różnych zawodach z biegów. A teraz to, jeśli można to tak sportem nazwać, to lubię właśnie the fitness, chyba to się fitness nazywa. Takie różne jak są na internecie, dance cardio, że się ćwiczy do piosenek, co już mówiłam od Zuzmi, ale kiedyś jeszcze ćwiczyłam od Pameli Reif, od Growithio, jakoś tak to się pisze. I chyba od Fit Lovers jeszcze na przykład. Ale tak to mówię, że jakoś sportu nie uprawiam, tylko właśnie to fitness sobie w domu ćwiczę. Że to dance cardio właśnie do piosenek można ćwiczyć, więc to jest najlepsze, jakie może być. Polecanko, jeśli ktoś nie chce się w ogóle komuś ćwiczyć albo na siłownię nie może chodzić, to takie coś jest też, też naprawdę fajne. Kim chcesz zostać w przyszłości? W sumie już taka przyszłość to już nadeszła, jeśli można tak nazwać, bo jestem pełnoletnia, więc mogę robić ze swoim życiem, co chcę. A kimś kiedyś chciałam zostać? W sumie tak mi się wydaje, ostatnio nad tym myślałam, to mi się wydaje, że ja chciałam aktorką zostać. Nadal jeszcze jakoś chciałabym spróbować w tym, ale myślę, że ja bym się za bardzo stresowała i nie wiem, czy bym ogarnęła z tym, z pamięcią, żeby zapamiętać ten tekst. Rolę jakąś, ale zawsze bym chciała w sumie spróbować. Zawsze chciałam spróbować. I teraz nadal tak myślę, że może kiedyś się uda. Też właśnie w mojej okolicy kiedyś coś raz było, ale ja byłam wtedy za młoda, więc musiałabym rodziców prosić, żeby ze mną poszli. Coś takiego było. Ale myślę, że kiedyś może się uda i spróbuję. A jeśli co bym teraz, kim bym chciała zostać, to no nie mam w sumie tak, kim bym chciała zostać. Nagrywam tutaj, więc <laughs> jak jedna osoba tu pisze, jestem youtuberką ulubioną, więc miło. Czy ja tak youtuberką jestem? Nagrywam, więc można to tak nazwać. No ale fajnie, aby się udało z tym YouTube'em, bo mi to sprawia naprawdę dużą przyjemność i jakby właśnie więcej osób tu chciało mnie oglądać, to by było fajnie, ale nie nalegam, ja to jak tak pisałam od początku, ja to bardziej nagrywam dla swojej pewności siebie, żeby właśnie podbudować ją. I myślę, że powoli, powoli mi się to udaje, bo już sama widzę po sobie, że jakoś Już się tak, nie wiem, nie boję się, można tak to nazwać. No już jest, idzie to w dobrą stronę z tego, co widzę. Następne pytanie, co lubisz robić w wolnym czasie? To tak samo już wiele razy pokazywałam, ja lubię te kolorowanki dla dorosłych malować. Ostatnio zaczęłam też ten obraz. Ogólnie tak malowanie mi się wydaje, że od początku, jak byłam jeszcze mała, to lubiłam właśnie plastykę w szkole. Zawsze byłam chyba <laughs> najlepsza w klasie i lubiłam jakieś konkursy, na konkursy chodzić, brać w nich udział, kolorować, malować, rysować, wszystko to, co związane z plastyką lubiłam. Więc nadal w wolnym czasie lubię to robić. No to właśnie najczęściej maluję. A lubię też pisać. Więc tak jak na przykład miałam jakieś, pisaliśmy coś na lekcji, to ja pisałam to w brudnopisie sobie na brudno, a później w domu to wszystko przepisywałam, bo właśnie lubię też pisać. Czy palisz? No, czy palisz? Nie, nie palę i nie zamierzam, chociaż i następny w ogóle... A nie, dobra, to nie jest o to chodzi. Czy palę, to właśnie mówię, że nie palę i nie zamierzam na razie palić. Chociaż próbowałam, wiadomo, że spróbować trzeba było. Jeden raz tylko miałam elektrycznego papierosa, to spaliłam go, że całego, ale nie, że jakoś się uzależniłam od tego, tylko po prostu chciałam spróbować i więcej nie palę. Po co mam sobie szkodzić na zdrowie, jeśli mi to nie jest potrzebne? Więc nie, nie palę. Piłaś kiedyś alkohol? Wiadomo, że piłam. <laughs> Kto nie pił, kto już jest pełnoletni. Wiadomo, że trzeba zawsze spróbować, ale nie ciągnie mnie do alkoholu i po prostu nie lubię i nie przepadam. Nawet na swoje 18. urodziny nie piłam alkoholu. <laughs> Dla kogoś może być to dziwne, ale ja po prostu nie piłam, bo nie lubię, więc po co mam się zmuszać? Piłam normalnie picola, a rodzina piła sobie alkohol. <laughs> I czy masz jakieś kompleksy? Tak myślałam nad tym. Tak mi się wydaje, że tak nie mam chyba tak za bardzo. Jeśli właśnie nie mogę sobie od razu, nie mogłam sobie od razu przypomnieć, jakie mam, to chyba ich nie mam. Na pewno bym chciała mieć brzuch bardziej może umięśniony i chudszy, ale pracuję nad tym. I w sumie tak, jeśli nad tym tak pomyśleć, to chyba nie mam. Mi się wydaje. Chyba nie. Muszę sobie przypomnieć, ale nie, no chyba nie. W ogóle ten cały Q&A jest na takim spontanie, że ja tutaj czytam pytania i od razu odpowiadam, więc mówię szczerze to, co myślę, a nie, że przygotowywałam się jakoś do tego. I w sumie już tyle, nie ma więcej pytań. Więc dziękuję, Oliwia, za wszystkie pytania, bo to dzięki tobie mogłem nagrać ten odcinek. I jeśli byście byli jeszcze czegoś ciekawi, to możecie zadawać, to może jeszcze nagram następny taki. Tutaj było w ogóle tak ogólnie, ile mam lat, gdzie chodzę do szkoły, czy mam chłopaka, więc tak ogólnie, więc jeśli was coś jeszcze nurtuje, coś chcielibyście o mnie wiedzieć, to zadawajcie pytania gdzieś w komentarzu i mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Więc dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Już to pewnie będzie vlog, a nie Q&A, bo właśnie nie mam pytań. Więc czekajcie. Bye!